Drodzy Rybniczanie i drodzy, drogie Rybniczanki, wszyscy mieszkańcy powiatu rybnickiego, nie igrajcie z ogniem. To jest bardzo ważny moment. Pierwszego czerwca warto zagłosować, zawelować na Rafała Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski zadeklarował, ja będę dociskał, żeby tak się stało, podpiszę w końcu ustawę o języku śląskim. Pamiętamy, kto tą ustawę zawetował. Prezydent PiSu Andrzej Duda. Jesteśmy na etapie złożenia po raz kolejny ustawy o śląskiej godce w polskim parlamencie. Mamy większość, ale potrzebujemy prezydenta, kery szrajbnie śląskŏ gŏdka. Rafał Trzaskowski to zadeklarował, podpisze, ma żōnę z Rybnika, można powiedzieć, że je nasz. Welujemy na Rafała Trzaskowskiego, wszyscy na wybory pierwszego czerwca.
Rybnik, Śląsk i Polska cała zagłosuje na Rafała.